Już? No już. Dzisiaj część druga Wielkiej Ściemy, czyli Tatry w Ogrodzie Botanicznym w Powsinie. Żeby nie było tak nudno, załączam trochę zdjęć z różnych zakątków Tatr sprzed paru lat. Pogoda różna. Wiadomo, że w słoneczną chodzi się lepiej, bezpiecznie, ale ta deszczowa też jest fantastyczna. W załączeniu 4 filmiki. Te dwa ujęcia fantastycznego strumienia to w Dolinie Białej Wody po ulewnych deszczach i te już wiadomo, skąd się wzięła nazwa doliny i nazwa strumienia. Dalej będą dwa mrożące krew w żyłach zdjęcia z mojego spotkania z niedźwiedziami w Tatrach Słowackich, ale to nie jest największy dramat. Największym dramatem są te zdjęcia z zachodu słońca, kiedy to uchwyciłem kończący się dzień. Byłem tymi zdjęciami zachwycony, ale krótko, bo do momentu, kiedy zdałem sobie sprawę, że jest godzina za 15 dziewiąta wieczorem, a ja mam jeszcze ponad godzinę powrotu do Kuźnic. Przez las, trochę przez góry, po kamienistym, wyboistym szlaku nogi można było połamać. No, wracałem z duszą na ramieniu i od tamtej pory obiecałem sobie, że nigdy więcej powrotów po ciemku. Obiecanki, cacanki, parę razy tylko wróciłem za dnia, resztę wycieczek kończę o godzinie 10, czasami 11. Kiedyś nawet udało mi się w pół do dziesiątej wieczorem godzinny szlak zrobić w 40 minut, także cuda są możliwe. A te wszystkie pomruki z lasu, które słyszy się i trzaski łamanych gałązek, no to skutecznie przyspieszają proces przemieszczania się w celu powrotu do domu. No i te powroty są dla mnie naprawdę stresujące, dlatego ja po południu czy w godzinach wieczornych to już telefon mam raczej schowany w plecaku. Nie ma czasu za bardzo na zdjęcia. Zasuwam z powrotem, a tutaj nagle patrzę, 10 telefonów od Beksy nieodebranych, 40 SMS-ów. Gdzie jesteś? Co się z tobą dzieje? Jak nie zadzwonisz, to ja dzwonię po TOPR. No i tak po tych paru godzinach to ja nie wiem, czy ona już dzwoniła, czy nie dzwoniła i trochę mam stres.
Załączam jeszcze, wygrzebałem takie dwa zdjęcia, to jest zdjęcia chmur na tle nieba. Tutaj pozostawiam, nie będę mówił, o czym one są i mam prośbę, żebyście napisali, co wy na tych dwóch zdjęciach widzicie.
No i jestem nad wodospadem Siklawa. Pogoda fantastyczna. Czekam, aż trochę chmury przejdą, żeby było niebieskie niebo. Prawie się udało. Teraz parę widoczków dookoła. A dwa czy 3 tygodnie temu byłem tam. Zrobię teraz zbliżenie. O, właśnie tam. To jest przełęcz Krzyżne. Może będzie widać tabliczkę. No, trochę widać. I tak nie bardzo, nie bardzo do dzisiaj wiem, jak ja stamtąd zszedłem. I nagrywam dzisiaj relację z tej strony.